Gotów? Naprzód.
Moja pasja jest dla mnie nauką i możliwością spędzenia czasu z kolegami i koleżankami. Nazywam się Antoni Świerkowski, mam 11 lat, moją pasją jest szermierka. Szermierka pojawiła się w moim życiu tak, że szukałem jakiegoś ciekawego sportu i pewnego razu mama powiedziała mi, że w naszym mieście są treningi szermierki. Zaciekawiłem się, no i tak się tu znalazłem. Uczęszczam do uczniowskiego klubu sportowego Feniks Jabłonna. Moim trenerem jest pan Ryszard Rogowski.
Przód. Dwa przód. Wypad!
Na treningi szermierki chodzę 3 razy w tygodniu po 2 godziny. Zdarza się jednak, że przed jakimiś ważnymi turniejami chodzę nawet 5 razy w tygodniu. Moim pierwszym osiągnięciem jest to, że trener dopuścił mnie do walki z innymi dziećmi już po 2 miesiącach treningów, kiedy to inni musieli czekać na to 3 miesiące. Moim drugim osiągnięciem było to, że jestem 19 w Polsce zaledwie po roku ćwiczeń.
Szermierka. Gotów? Naprzód. Na tarczy. Stój.
Mam nadzieję, że szermierka zostanie ze mną jak najdłużej i że jeszcze zdobędę jakieś osiągnięcia.
Naprzód. Stój.
Dzięki szermierce mogę zwiedzić ciekawe miejsca w Polsce. Również dzięki niej mam wielu przyjaciół i kolegów.
Na tarczy.
Kiedyś miałem taką sytuację, gdzie wygrywałem 11-8, a przegrałem 12-11. To pokazuje, że nigdy nie można być pewnym swojego zwycięstwa.
Stój, koniec czasu. Wygrywa prawa strona 4-3.
Uwaga, kończymy wszyscy, odbiegamy się. Wszyscy zbiórka zbroi.
Zachęcam wszystkich do znalezienia swojej pasji, ponieważ to dużo daje. Można zwiedzić ciekawe miejsca, poznać kolegów i koleżanki, no i dobrze się bawić.
Przód, dwa przód, wypad, powrót, trzy w tył. Dobra, dziękuję bardzo.